Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim i Państwa gościem jest Paweł Jabłoński. A tak przy okazji, ile not dyplomatycznych zostało wysłanych do Moskwy w sprawie wraku Tupolewa?
No, musiałbym to dokładnie policzyć, tych not było sporo, natomiast tych not było ich kilka, natomiast no, trzeba sobie też zdawać sprawę, że nota dyplomatyczna jest pewnym narzędziem, które ma sens, jeżeli rozmawia się z państwem, które jest państwem prawa.
Było sporo not. Jasne. Ja rozumiem, ale to właśnie państwo prawa w tej chwili postawiliśmy w takiej sytuacji, że mamy żądać od Niemiec reparacji wojennych, a do Rosji, co byłoby dużo sensowniejsze, zwracać się nie będziemy, bo nie jest to państwo prawa. To tak jak na podwórku.
Ale dlaczego mówi pani, że byłoby dużo sensowniejsze?
No dlatego, że to Rosja, no, że, no nie.
Reparacje za wojnę, którą spowodowały nazistowskie Niemcy, oczywiście w sojuszu ze Związkiem Radzieckim,
Myśmy w sojuszu, a poza tym myśmy nie dostali po wojnie, w okresie stalinizmu nie dostaliśmy nic, bo Związek Radziecki, że tak powiem, został wynagrodzony w naszym imieniu.
Po pierwsze, nie w 52, a w 53 roku było, no tak, ale jeżeli pani będzie mi przerywać, nie będzie mi dawać skończyć nawet jednego zdania, to ta rozmowa nie ma większego sensu.
No to pomyłka, ale nie chcę, żeby pan się rozwijał teraz. Może pan przestać? Będę, ale ja nie chcę, żeby pan kończył. Ja nie chcę. Ja wiem, ale proszę mi powiedzieć, czy ta sprawa reparacji, które mamy odzyskać od Niemiec, to jest 6 biliardów, tak?
Ale biliardów?
Mhm.
Nie słyszałem takiego słowa w języku polskim jak biliard.
Bilionów, przepraszam, bilionów, bo to jest bilion, to jest właśnie, widzi pan,
Bilion. Bilion to jest o 3 zera więcej niż miliard.
milion milionów, tak?
1000 milionów, 1000 miliardów, tak, milion milionów.
1000 miliardów. No więc pomyliłam się, ale w każdym razie, ale może pan powtórzyć to, że pani von der Leyen dąży do tego, żeby Tusk został premierem i dlatego nie został uznany, nie została uznana ta weryfikacja, która by miała spełnić zasadę praworządności.
Zmiany władzy. Nie jest to żadna... No, sama to powiedziała. Pani przewodnicząca Komisji Europejskiej. Dobrze, to ja pozwolę, że pani skończy, niech pani skończy mówić i powie mi pani, kiedy mam ja się wypowiedzieć.
To jest piękne, że pan to mówi. Cieszę się z tego. Cieszę się, że pan tak powiedział. To jest spisek po prostu. Niech pan nie robi tutaj wody z mózgu naszych.
Chcę wyrażać, jeżeli ktoś chce wyrażać swoje poglądy polityczne, ale jeżeli ktoś chce wyrażać swoje poglądy polityczne, ma do tego prawo.
Nie, no już nie, no. Proszę pana, ja rozumiem, ale...
Konstytucja każdemu gwarantuje to, że ma prawo wyrażać poglądy polityczne.
No dobrze, ale przepraszam, a reforma, proszę, dobrze, ale reforma sądownictwa.
Ale jak jest sędzią, to z tym prawem wiążą się też obowiązki.
Panie wiceministrze, jasne.
Sędzia nie może wyrażać poglądów politycznych.
Aha, chyba musimy już kończyć. Musimy już kończyć, wie pan.
No, zawsze, zawsze chętnie, zawsze chętnie.
Cieszę się, że pan powiedział o Ursuli von der Leyen, że chce zmieniać rządy w Polsce.
Sama to powiedziała.
Tak, oczywiście.
Cóż ja mogę?
Ja wiem, ale ona tego nie, to nie jest żadne oficjalne stanowisko. Natomiast pan przedstawił powody, dla których nie dostajemy pieniędzy z Unii, na Krajowy Fundusz Odbudowy.
Nie, publicznie powiedziała, no nie zmyślała chyba.
Von der Leyen chce wprowadzić do władzy Donalda Tuska. To jest spisek.
Sama to powiedziała.
Spisek. Dzięki.
Ja nic nie wymyślam.
Dziękuję bardzo. Na tym kończymy. Do widzenia.